Szanowni Państwo, jesteśmy nad zupełnie dla nas nowym łowiskiem, jeziorem Vikarn, które od przyszłego roku będzie w ofercie naszego biura. Jesteśmy też w nietypowej części Szwecji, ponieważ to Szwecja już praktycznie środkowa, jakieś 450 km na północ od Sztokholmu. Mało wędkarzy z Polski tutaj dociera. My jesteśmy jednymi z pierwszych, jesteśmy tu po to, żeby testować tą wspaniałą wodę. Jezioro słynie z dużego szczupaka, który występuje tutaj dość obficie, oraz z pięknego okonia. Dzisiaj rano byliśmy na krótkim rekonesansie. Już kilkanaście okoni, w tym dwie ryby około kilograma nam się udało złowić. Teraz przypłynęliśmy na szczupaki do płytkiej trzcinowej zatoki, w której 3 tygodnie temu odbywało się tarło. Jest tu mnóstwo roślinności. Jezioro jest naprawdę piękne, wygląda bardzo szczupakowo. No i będziemy się starać pierwsze szczupaki złowić. Na razie mamy niestety przysłowiową lampę, pełne słońce, około 25 stopni, praktycznie brak wiatru. No nie jest to najlepsza pogoda na szczupaki, ale będziemy mocno próbowali. Ja będę starał się łowić muchówką, która jest dla mnie nową metodą, ale już udało mi się kilka szczupaków na muchę do brania skusić. Polecam każdemu spinningiście, żeby spróbował na muchę, zupełnie inna para kaloszy. Nie wiem, czy lepsza, ale na pewno inna i bardzo, bardzo ciekawa. Także więc idziemy próbować i efekty tych prób obejrzą Państwo na naszym filmie. Serdecznie zapraszamy.
Pogoda typowo taka lipcowa, można powiedzieć, chociaż mamy jeszcze czerwiec. Szczupaki często zaszywają się w tym okresie, szczególnie w ciągu dnia upalnego, w gęste zielsko, trzciny, grążele. Bardzo dobrą przynętą w takich miejscach jest obrotówka, która dobrze działa na takie leniwe szczupaki, poprzez to, że wywołuje dość silne wibracje i oddziaływanie na linię boczną. No, czasem też niestety czepia się o zielsko, ale o, jest już. Ale potrafi podnieść z okolic dna szczupaki, niezbyt może duże, ale wystarczające, żeby sprawić wędkarzowi dużą frajdę. Z takiej okolic trzcinek, nieduży szczupaczek, typowy wakacyjny relaks w pięknym miejscu i od czasu do czasu bierze rybka. Jest bardzo przyjemnie. Takie piękne okonie łowimy na naszym pięknym jeziorze. Niedaleko Sundsvall. Ale wypuszczamy, bo ta rybka już ma swoje lata i szkoda jej zabijać.
Poszedł sobie do dna. Pięknie wachlując ogonem.
Zobacz, zobacz, zobacz. No nie mogę nic zrobić, bo szczupak... Zobacz. Duży. Metrówek. Ale odjechał. Ale piękna ryba. Piękna ryba. Piękna ryba. Piękny, gruby szczupak. Ale on jeszcze jest niegotowy. Jeszcze się go boję podebrać. No może spróbujemy. Nie będzie to łatwe. Nie będzie to łatwe.
A jeszcze chyba nie. Złe oczy ma. Ma złe oczy. Trochę uchylił pokrywy skrzelowe. No, nie chce się położyć. Jakby. Ach. No mówiłem, że jeszcze nie jest gotowy. Jeszcze nie jest gotowy. Jeszcze nie. Nie boję się go ręką wziąć niestety. Ma przynętę w pysku. Więc muszę tu zrobić coś. Muszę wziąć chwytak. Że mi się uda chwytakiem. Nie uda się. O! Nie udało się jeszcze. Może teraz się uda. Uchylił pysk. Ale on mnie widzi, on nie lubi. Ops! Nie lubi. Nie chce się położyć na bok. Gdyby się położył na bok, o teraz może trochę. Ale on chce nadal jeszcze pływać. Chce nadal pływać. Ojej, jej, jej, jej. Chce nadal pływać. No może tym razem. Ale chce na odległość. A ma sporo. Spory pysk. Ależ mają. Ależ ma siłę. No proszę. Wydawałoby się, że skończył walkę. Aż łódź się obraca. Aż łódź się obraca. Nie chcę. Gruby szczupak.
Skróciłem za bardzo linkę. 37 cm. Pod łodzią.
Dziękuję.